Witam Was serdecznie w teście recenzji telewizora marki Philips modelu PUS7304. W filmiku krótko opowiem Wam o specyfikacji telewizora, powiem Wam moje odczucia po ponad 6-miesięcznym użytkowaniu tego modelu, powiem Wam również, czy jestem zadowolony z zakupu. Telewizor należy do serii Performance The One. Co oznacza The One? Philips to tłumaczy w taki sposób, że jest to jeden telewizor dla wszystkich. Czemu? Po pierwsze, jest to telewizor z bardzo dużą ilością przekątnych, jaka jest oferowana. Poczynając od najmniejszej, czyli 43 cale, 50, 55, 58, 65, 70 oraz 75 cali. Ale już musiałbym tutaj nadmienić, że każda z tych przekątnych ma inną matrycę. To znaczy, przykładowo 43 cale, 55 cali przekątna są to matryce IPS-ki, natomiast na przykład 50, 58 oraz 70 VA. Także ja tutaj mam matrycę VA, czyli taką matrycę, która ma lepszą czerń od IPS-a, ale na przykład ma gorsze kąty widzenia. Także jak ktoś na przykład ogląda telewizor na dużej kanapie z dość różnych kątów, na przykład gdzieś z boku, bardziej jest polecana matryca IPS, ponieważ wtedy ona ma lepsze odwzorowanie kolorów. Za to ma gorszą czerń. Jest lepsza widoczność po prostu. Trochę suchych faktów. Jest to model 7304, tak jak już mówiłem. Jego design jest, jak widzicie, jest to aluminiowa ramka w dość jasnym kolorze. Ma on taką ładną, naprawdę ciężką nogę, jak tutaj widzicie. Coś takiego. Mały minus tej nogi jest taki, że tutaj mamy logo marki Philips. Nie wiem, czy to jest widoczne. Nie na samym telewizorze. I tak jak ja mam powieszony telewizor na ścianie, no już nie mamy tego loga. Jest również w sprzedaży model 7334. Ma on również, jest on identyczny z wyglądu, ma on inną podstawę, nogę. W zestawie mamy taki standardowy pilot Philipsa, również w kolorze szarym. Z drugiej strony jest akurat bez klawiatury, zwykły. No jak widzicie, po pół roku nie ma dużych tutaj jakichś zużyć, tylko tu trochę się zdarła farba. Na temat samego pilota powiem Wam tak. Jak dla mnie po przesiadce z Samsunga jest on średni. Przede wszystkim jest on trochę za lekki i po pół roku ciężko jest mi się dalej przyzwyczaić do układu klawiszy. Nie są one jakoś bardzo wyczuwalne, na przykład jak jest ciemno, gdzie na Samsungu nie sprawiało mi to żadnego problemu. Także sam pilot oceniam na takie 4 minus w skali od 1 do 6.
No, na pilocie tutaj mamy bezpośredni przycisk do Netflixa, Rakutena, możliwość tutaj szybkich ustawień Ambilight, ustawienia, wiadomo, głośniej, ciszej. Na przykład głośniej, ciszej jest tutaj, powiem Wam, średnio rozwiązane, ponieważ bardzo długo trzeba się nauczyć tego, gdzie te przyciski są. Jeszcze trochę suchych faktów. Telewizor działa na platformie Android TV, czyli mamy bardzo dużą dostęp do różnych aplikacji, sklep, tutaj mamy Android TV, także jest to duży plus, ale jest to również mały minus, o którym później Wam powiem. Co tu mogę Wam jeszcze powiedzieć? Telewizor posiada opcję komend głosowych, działa on na procesorze P5. Posiada on 4 HDMI, dwa porty USB oraz matryca jest w rozdzielczości 4K. Pokażę Wam, jak działa same polecenia głosowe. Naciskamy na pilocie na ten tutaj przycisk. Podświetla nam się mikrofon i na ekranie mamy, o jak widzicie, słucha nas, tak? YouTube. Także widzicie, jak działają komendy głosowe. Jest to w miarę szybkie, bezproblemowe. Nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Czy na przykład możemy powiedzieć tam na przykład jakąś piosenkę. Teraz może szybko jeszcze pokażę Wam, jak wygląda tutaj ekran główny. Mamy tutaj podzielone na, że tak powiem, kategorie aplikacje. Tutaj mamy takie aplikacje, które gdzieś najczęściej używamy. Możemy sobie tu dodać, odpiąć. Tutaj mamy kanały telewizyjne, jakieś tutaj różne aplikacje, takie jak Player, Netflix, Chili, CDA, jakieś wskazówki, HBO Prime. Możemy tutaj oczywiście to wszystko dostosowywać do własnych gdzieś tam upodobań. Tutaj wchodzimy w aplikacje. Tutaj mamy aplikacje, które są gdzieś tutaj zainstalowane. Tutaj wchodzimy do sklepu. Także tak mniej więcej wygląda sklep. Jest to dość przejrzyste, działa to bez problemu. Naprawdę jest bardzo duża baza tych aplikacji, także każdy znajdzie coś tam dla siebie ciekawego. Wróćmy do ekranu głównego. O czym Wam jeszcze powinienem powiedzieć? Telewizor posiada opatentowany przez Philipsa system Ambilight. Jest to system LEDów, które znajdują się na tylnej części telewizora. Powiem Wam, że z początku byłem do tego średnio nastawiony, tak bardziej sceptycznie. Uważałem zwykłe światełka, ale powiem Wam, po dostosowaniu tego pod, że tak powiem, swoje wymagania, jest to bardzo, bardzo dobre, przyjemne, czy podczas jakichś tam filmów, gier na konsoli, ja na przykład gram na Xboxie, powiem Wam, że jest to bardzo ładne i każdy, jak ktoś do mnie przychodzi do domu, widzi system Ambilight, pyta się od razu, co to za telewizor i naprawdę wszyscy są z tego zadowoleni. Ja oczywiście sobie tutaj ustawiłem to pod siebie, teraz pokażę Wam, jak wyglądają ustawienia. Tutaj na pilocie mamy przycisk Tutaj menu. To nie jest do końca takie menu, ponieważ to jest po naciśnięciu tego przycisku otwiera się nam coś takiego. Tu nie mamy typu wszystkich ustawień, tylko takie szybkie ustawienia. Co dla mnie jest średnio dobrze zrobione, jak wolałbym, żeby tu było od razu przycisk wszystkich ustawień. Tutaj mamy, tak wyglądają ustawienia na Android TV. Mamy tutaj również jakieś ustawienia obrazu. Telewizor oczywiście posiada technologię HDR, Dolby Atmos, Dolby Vision. Tutaj ja sobie, jak widzicie, ustawiłem śledzenie wideo, mamy również śledzenie audio, śledzenie koloru. Możemy sobie również ustawić podświetlanie w stylu jakiejś flagi, na przykład jakie są mecze. Ja mam jednak ustawione śledzenie wideo. Naprawdę jest bardzo duża tutaj możliwość ustawienia sobie tego pod siebie. Jasność na przykład możemy zwiększyć. Później Wam pokażę, jak to wygląda. Możemy sobie tutaj nasycenie kolorów. Także jest tego bardzo dużo. Tak jak Wam już wspominałem, działa telewizor na systemie Android TV. To jest naprawdę dużym plusem, ponieważ mamy dużo jakichś opcji, czy na przykład proste jakieś przeglądarki typu Puffin, mamy tutaj VLC, również inne aplikacje, ale jest tego jeden duży minus podstawowy. Telewizor czasem lubi się zawiesić. Powiem Wam, że po zakupie telewizora jakieś pół roku temu, na oprogramowaniu, które było wgrane, telewizor działał dobrze. Nie było żadnych zwiech, nie było z niczym problemu. W międzyczasie było kilka aktualizacji i nie wiem, chyba w drugiej aktualizacji naprawdę telewizor zaczął głupieć. Ja klikając tutaj na menu w prawo, telewizor sobie do góry dawał. Ja na przykład chciałem w dół przełączyć, telewizor sobie w prawo przełączył. Czy na przykład zawieszał się na gdzieś w menu. Tylko i wyłącznie pomogło wyciągnięcie telewizora z kontaktu. Na aktualnej wersji oprogramowania pokażę Wam, jaka tutaj jest. Mam ją już od, powiem Wam, dłuższego czasu, gdzieś około miesiąca i na tej wersji oprogramowania nigdy nie miałem problemu. Jak widzicie, tu jest taka wersja oprogramowania. Na tej wersji oprogramowania wszystko działa poprawnie. Nie ma żadnego problemu, nic się nie zawiesza. Tą wersję oprogramowania polecam. Teraz pokażę Wam może troszkę, jak wygląda system Ambilight gdzieś tam w filmach. Zaraz do Was wracam. No tutaj macie, jak wygląda w podstawowym menu. Widzicie taką niebieską poświatę. Powiem Wam, że jest to bardzo łagodne dla oczu, chyba że ustawimy naprawdę mocno tego Ambilighta i powiem Wam, że wzrok nie męczy się tak bardzo podczas oglądania, jak podczas wieczornych filmów, jak bez tego systemu, tak jak miałem na przykład na telewizorze Samsunga. Dobra, co Wam pokażę? Pokażę Wam film, jak to mniej więcej wygląda na filmie. Zapraszam do prezentacji gdzieś tutaj tego systemu Ambilight, jak to wygląda.
Oczywiście możecie dostosować do własnych gdzieś tam potrzeb, zwiększyć sobie nasycenie, jasność tego koloru. I powiem Wam, bardzo fajnie to wygląda. W pokoju nie ma może na chwilę obecną jakoś bardzo ciemno, bo nagrywam to w ciągu dnia, ale naprawdę efekty są bardzo, bardzo przyjemne dla oka. Dobrze, może przewinę do innej sceny. Pokażę Wam, jak wygląda z innym nasyceniem tych kolorów. Jasność na przykład zwiększymy do 8. Także w międzyczasie oglądajcie sobie tutaj system Ambilight. Ja Wam trochę opowiem moich wrażeń. Powiem Wam, że od samego zakupu gdzieś tam sam design telewizora mi się bardzo spodobał. Aluminiowa ramka w takim jasnym kolorze wyglądała bardzo ładnie, estetycznie. Sam telewizor również nie był jakoś wygórowanie wyceniony, czy choćby posiadał wszystko to, co potrzebowałem, czyli tam jakąś większą ilość złącz HDMI, nowe funkcje, czy na przykład jakieś takie bardziej rozbudowane funkcje typu HDR, czy nawet dostęp do jakichś takich aplikacji, z których korzystam, typu Netflix, czy jakiś tam player, no ale to raczej większość tam telewizor to posiada. Ogólnie powiem Wam, że jestem zadowolony z telewizora. Następny telewizor, który kupię, będzie również z firmy Philips. Powiem Wam, że bardzo przekonałem się gdzieś do tego systemu Ambilight i raczej nie wyobrażam sobie kolejnego telewizora bez tej funkcji. Pewnie na internecie, jak ktoś czyta o tym telewizorze, dało się przeczytać opinie ludzi negatywne. Wszystkie są akurat negatywne pod względem samego systemu, czyli systemu Android TV. Ten telewizor jest akurat, seria tych telewizorów jest na rocznik 2019, w 2020 następcą serii PUS7304 jest seria PUS 8000, czyli 8 tam i tak dalej. Ulepszona, ma lepszą gdzieś tam nasycenie kolorów i również pierwsze opinie wskazują na to, że jest również lepsze gdzieś działanie samego systemu Android, gdzieś nie ma tam jakichś takich zwiech, które się tutaj gdzieś zdarzały. No u mnie na szczęście było to tylko podczas jednej gdzieś aktualizacji programu, zaraz po aktualizacji miałem parę gdzieś tam takich zwiech telewizora, ale później to ustało, a na aktualnej wersji nie ma żadnego problemu. Także polecam Wam ten telewizor, zapoznajcie się gdzieś dokładnie z jego specyfikacją. W linku Wam wyślę specyfikację do strony Philipsa. Jakbyście chcieli zobaczyć dokładniejsze gdzieś sam test systemu Ambilight, kliknijcie tutaj w górę w link.
Zrobiłem również dla Was, przygotowałem sam test systemu Ambilight. Także dziękuję za zobaczenie mojego filmiku. Zapraszam do dawania komentarzy, do dawania łapek oraz do subskrybowania kanału, naciskając ten przycisk. Na razie i zapraszam do pozostałych filmów. Trzymajcie się.